Piękną dziś mamy pogodę, wasza wysokość. Akurat na przejażdżkę po lesie, jak na zamówienie. <laughs> Pozwoliłem sobie zaprosić również moją córkę. Chciałbym, żeby książę ją poznał.
Jakie to romantyczne, Zaralu.
Jeśli przypadną sobie do gustu i zechcą się pobrać, przy niej mój syn szybko się ustatkuje.
A więc mogę ją przyprowadzić? Książę, pozwól, że przedstawię ci moją córkę Izabelę. Będzie nam towarzyszyć.
Miło mi cię poznać, książę. Mam nadzieję, że nie będę przeszkadzać.
Wręcz przeciwnie, Izabelo, cieszę się, że będę miał takie towarzystwo.
Na szczęście nie jest podobna do ojca.
O, usłyszałeś?
Poczekaj, jeszcze mi za to odpowiesz.
Skoro wszyscy są już gotowi, możemy ruszać. Straże, otwórzcie bramę!
Spotkanie jak ze snu.
Kopciuszek strasznie się guzdrze. Ile czasu można szykować kosz na piknik?
Dlaczego zawsze musimy na nią czekać?
Jedźmy bez niej, a ona niech goni nas piechotą.
Nie wiedziałem, że one lubią pikniki.
Bo nie lubią, ale macocha dowiedziała się, że w lesie będzie książę. Koniecznie chcą go spotkać.
I pomyśleć, że za chwilę będziemy w tym samym miejscu, co książę Karol. Tak się denerwuję.
Najpierw musimy go znaleźć. Piotrze, ruszajmy już.
A Kopciuszek, ona jeszcze nie jest gotowa.
Co nas to obchodzi? Niech idzie piechotą.
Jak pani rozkaże. Ja!
Nareszcie. <laughs> O, ojej, pojechali beze mnie.
Są okropne.
Jak mogły ci to zrobić? Nie mają serca.
Trudno, będziemy mieli piknik bez nich.
Ja też wolę, będzie przyjemniej. Ale nie myślisz, że musimy dogonić ich?
Znasz swoją macochę.
Na pewno cię ukażę.
Aha. No dobrze. <laughs> Chodźmy po śladach karety.
Biedne dziecko, ile ty musisz znosić.
Mm.
Mamciu, dlaczego nigdzie nie widać księcia?
Nie denerwuj się, las jest ogromny, ale w końcu na niego wpadniemy.
A kto ci powiedział, że on tu będzie?
Wiem to z pewnego źródła.
O! Och, nareszcie ktoś idzie.
Gdzie? Ja nie widzę.
Czy to on?
Nie, to tylko Kopciuszek.
<laughs> I w końcu was znalazłam.
Szkoda, nie ciebie oczekiwałyśmy.
Właśnie.
Tak, szukamy kogoś innego.
Przykro mi.
Co robisz?
Nie twoja sprawa.
Biorą ryby?
Nie, ani trochę. A miałem nadzieję, że złapię sobie kolację.
Może się ciebie boją? Ja spróbuję.
Tylko uważaj, łatwo tu się poślizgnąć.
Ja bym nie zjadł ryby.
Są bardzo zdrowe.
Do kogo to mówisz?
A, do nikogo. Tak myślę sobie na głos.
Nie ruszaj się i spokojnie czekaj.
Coś jest. Zaraz się złapię. Tak! <laughs> Misza, nie udawaj, że śpisz. Ryba była tuż, tuż.
Kopciuszku, natychmiast go puść!
Ja nie...
Kto ci pozwolił ruszać mojego kota? Oddaj go!
Ostrożnie!
O! Mój kapelusz! Och! Kopciuszku, to twoja wina. Biegnij, zanim przynieś go!
Odzyskam go, nie martw się!
Poczekaj, poczekaj!
Pośpiesz się! Zostańcie, ja pomogę Kopciuszkowi. Zaraz go złapię.
Nie, jest za ciężki. Papi, nie dasz rady.
Jeszcze go nie złapałaś? Lepiej, żeby nie zginął, bo bardzo go lubię.
O, spadaj! Och, zaczepił się i ani drgnie. Och, co zrobić, żeby spadł?
Poczekaj.
Powinnam go trochę unieść, ale jest za ciężki.
Daj, ja spróbuję.
Tylko uważaj!
Zejdź stamtąd, jeszcze sobie coś złamiesz.
Chcesz odzyskać kapelusz czy nie?
Tak, chcę, ale nie mogę na to patrzeć. Nie pognieć kokardy!
Mam go!
O, mój kapelusz! Schodź szybko, oddaj mi. No, naprawdę się pośpieszyłaś. Dzięki. <laughs> Popatrz, jak wyglądam. O! Ojej, rety, nadciąga burza. Boję się, boję się burzy i piorunów. Zrób coś, proszę cię, Kopciuszku, wymyśl coś.
Daj spokój, nie mam wpływu na pogodę. Musimy czekać, aż przejdzie.
To wszystko przez ciebie.
Piotrze, gdzie ostatnio widziałeś moją córkę?
Biegły z Kopciuszkiem w głąb lasu, goniły kapelusz, na pewno są blisko.
Mam przeczucie, że coś jej się stało i trzeba ją ratować. Chcę, żebyś natychmiast ją odnalazł.
Tak jest, madame.
Pośpiesz się!
Ciekawe, jak długo Sabina wysiedzi spokojnie.
Kto wie.
Dłużej nie wytrzymam. Chcę, żebyś zatrzymała ten deszcz.
Nie mogę tego zrobić.
Nie będę tu dłużej siedziała. Chcę wrócić do mamy.
Już teraz?
Wezwij Piotra, niech mnie przeniesie. Nie będę chodzić po deszczu. No idź. Uff.
Dobrze.
A ja mogę tu zostać?
Tak, pilnuj jej i daj mi znać, gdyby miało stać się jej coś złego. Sabino, nie ruszaj się stąd. Przyprowadzę Piotra tak szybko, jak się da.
Powiedz mamci, że chcę kanapkę.
Dawno nie widziałam takiej ulewy. Strasznie to wygląda, prawda?
Hmm?
Powiedziałam, że strasznie to wygląda.
Sabino, Kopciuszku! Dziewczęta, gdzie jesteście? Boni, boję się, że przez ten deszcz nas nie usłyszą i na pewno woda już zmyła wszystkie ślady. Ale musimy szukać.
Kopciuszek? Co ty tutaj robisz? Gdzie moja Sabinka?
Jest w lesie, siedzi pod drzewem.
Jak śmiałaś zostawić ją samą w taką ulewę? Masz odwagę pojawiać się tutaj bez mojej siostry?
Prosiła, żeby Piotr po nią poszedł.
Piotr już dawno temu poszedł jej szukać.
Zamiast się tak gapić, wracaj i sprawdź, czy nic jej nie jest.
O, Boni, znalazłeś jej ślad? Dobry piesek.
Piotrze, Boni, trafiliście? Sabina jest pod tym drzewem, pod korzeniem.
Nie, nie ma jej, gdzieś powędrowała.
Miała się stąd nie ruszać. Zostawiłam ją, żeby pójść po ciebie.
Pewnie jak zwykle straciła cierpliwość.
Piotrze, musimy jej poszukać.
Ona kompletnie nie zna tego lasu. Mogła zabłądzić.
Opuściła mnie na dobre. Wcale nie miała zamiaru wrócić po mnie z Piotrem. Chciałam poskarżyć się na nią mamci, ale chyba powinnam siedzieć pod tym drzewem, jak się umówiłyśmy. A teraz się boję, że zabłądziłam. A czego chcesz? Siomi z drogi! O! O, mamciu! O, co to jest? Grupa myśliwych? O! Kim oni są? Tylko rodzina królewska ma prawo polować w tym lesie. A to oznacza, że dzisiaj musi być z nimi także książę Karol. Nareszcie spotkam chłopca z moich marzeń i snów.
Kto mówił coś o wspaniałej pogodzie?
Być może niebo roni łzy radości, bo spodziewa się niezwykłego wydarzenia, które i mnie uczyniłoby najszczęśliwszym.
Czyżbyś mówił o małżeństwie księcia?
Tak, tylko jeśli książę nie przestanie łamać serc wszystkich panien w królestwie, nie będzie kogo prosić o rękę.
Nie przeszkadzam?
Nie, ależ skąd?
Książę powinien jak najszybciej znaleźć sobie narzeczoną. I moim skromnym zdaniem wcale nie musi szukać zbyt daleko.
Są bardzo ładną parą.
Tak, idealny związek. Jestem pewien, że gdyby się pobrali, oznaczałoby to pomyślność dla całego królestwa.
Tato, zawstydzasz nas.
Alex, widziałeś to samo?
Tak! Lis gonił zająca.
Za nimi!
Ja!
Wkrótce będziesz należeć do rodziny królewskiej.
Być może, ale wolałabym, żeby z większym zapałem polował na moje spojrzenie niż na lisy.
Karolina pęknie z zazdrości, że ja pierwsza spotkałam księcia.
Nie bój się, piękna damo, przy mnie jesteś bezpieczna. Czy zechciałabyś pojechać ze mną do mojego zamku?
Spełniłyby się moje marzenia. To moja wielka szansa.
Sabino! Sabino! Odezwij się!
Gdzie tu mogą być jej ślady?
Oby nie trafiła na niedźwiedzia.
Musisz mnie straszyć?
Uważajmy, żeby nie zboczyć ze ścieżki, bo i my się zgubimy.
Znowu straszysz.
Mgła jest niebezpieczna.
Musimy jej szukać. Nie mamy czasu czekać, żeby mgła opadła.
Kopciuszku!
Papi, wypatrywałam cię. Gdzie Sabina?
Chodźcie za mną, zaprowadzę was.
Kopciuszku, poczekaj, bo jeszcze sama zabłądzisz. Poczekaj na mnie. W lesie jest niebezpiecznie, są dzikie zwierzęta. Ojej, ojej. O!
O, biedny Piotr! Oj, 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 mam nadzieję, że się jakoś pozbiera.
Jesteśmy za mali, żeby mu pomóc.
Naprzód, pieski, szybciej! Nie dajcie im uciec! Dobrze, dobrze, o to chodzi! Spryciarz z tego lisa jednak nam umknął, ale w tej okolicy jest dużo zwierza.
Rozejrzyjmy się. Może jeszcze coś nam się trafi.
Dobry pomysł!
Słyszę szczekanie psów myśliwskich. O, lis! O, o!
Tam jest jakieś wielkie zwierzę. Może to niedźwiedź.
Świetnie, podejdźmy bliżej, ale gratka!
O, zaraz strzelą do Sabiny. Muszę ją uratować. Nie strzelać! To moja siostra! Stać! Sabinko, nic ci nie jest?
Sprawdźmy, czy nie potrzebują pomocy.
Bardzo się o ciebie martwiłam.
Ty się martwiłaś? Żartujesz. Przez ciebie o mało nie wzięli mnie za niedźwiedzia, tak się bałam.
Nie płacz, już po wszystkim.
Jak mogli pomyśleć, że jestem niedźwiedziem? Nie widzieli mojego kapelusza.
Uspokój się, już nic ci nie grozi.
O, tak się bałam, to straszne. Nogi mi się trzęsły.
To wszystko twoja wina!
Prosiłam cię, żebyś czekała pod drzewem.
Cicho, zabraniam ci mówić takie rzeczy. Szkoda, że nie ty byłaś na moim miejscu, a ja wcale bym cię nie ratowała.
No to bardzo mi przykro.
Kopciuszku, nie kłóć się ze mną!
Powiedziała Kopciuszek?
A jaką mam brudną suknię? Jak ja się pokażę księciu na oczy? Wyczyść ją i to szybko. Zobaczysz, że powiem o wszystkim mamci. Kara cię nie ominie.
I to ma być wdzięczność za uratowanie życia?
Uch, pośpiesz się, zmarzłam i jestem głodna.
Książę Karol.
Kopciuszek, czy to przeznaczenie?
Jesteś księciem i wspaniale wyglądasz w tych promieniach słońca.
Jest najpiękniejszą dziewczyną, jaką widziałem.
Karolu, wracajmy już.
To prawdziwy książę Karol i wcale mi się nie śni. Mogłabym go nawet dotknąć.
Co za niezwykłe spotkanie.
Czy powiedziałaś książę? Gdzie on jest? Odpowiedz. Jest tu książę Karol, nikogo nie widzę.
Był tutaj i patrzył mi w oczy. Zupełnie jak w moim śnie, ale to było naprawdę. Ach.
Sabinko, nareszcie się znalazłaś. Nic ci nie jest?
Nie, gdzieś ty się podziewał? Dlaczego tyle czasu musiałam na ciebie czekać?
Deszcz zmył twoje ślady.
Chcę, żebyś natychmiast zaniósł mnie do mamy. Przez tę całą historię jestem tak strasznie wyczerpana, że nie mam siły iść.
O, tak, panienko.
A co z Kopciuszkiem? Czy ona tu zostaje? Kopciuszku.
Dajmy jej trochę czasu, chyba się rozmarzyła.
Wasza wysokość, czy polowanie się udało?
Nie pytaj, Izabelo. Książę Karol jest wyśmienitym strzelcem. Na pewno ma jakąś zdobycz.
Niczego nie upolowaliśmy. To chyba nie był nasz dobry dzień.
A więc jesteście zawiedzeni.
Nie, wcale nie, bo spotkałem wspaniałe stworzenie.
Słucham? Powiedziałeś wspaniałe?
Do tego piękne.
Rozumiem.
Moje biedactwo, jak ty musisz być wystraszona po takich okropnych przeżyciach.
Tak, mamciu.
Spróbuj o tym nie myśleć.
Jak mam nie myśleć? To był najgorszy dzień mojego życia.
Mój też. Przez ciebie nie spotkałam księcia.
Kopciuszku, czy ty się dobrze czujesz? Wydaje się, jakbyś była nieobecna.
Dlaczego tak uważasz?
Zgadzam się z nim. Masz taki dziwny uśmiech na twarzy.
Widziałam Karola.
O!
Kogo? Czyżby Karola Wajdusia? Przez niego tak się rozmarzyłaś?
Już nie możemy go tak nazywać. Odkryłam, że jest księciem Karolem, następcą tronu.
Czy jest taki przystojny, jak ludzie mówią?
Przecież już go widziałaś.
Nie pytaj o to, wystarczy spojrzeć na jej minę. No tak, jej mina mówi, że jest nim oczarowana.
Rozmawiałaś z księciem? Powiedziałaś mu, kim jesteś?
Ścigajmy się! Ja będę pierwsza w domu. A Karol wcale nie kłamał.
Ile w niej radości. Postaram się pomóc jej szczęściu.